Polacy, zapamiętajcie te nazwiska: Adamowicz, Arłukowicz, Brejza, Buła, Gasiuk-Pihowicz, Halicki, Joński, Kohut, Kopacz, Lewandowski, Łukacijewska, Marczułajtis, Walczak, Nykiel, Protas, Sienkiewicz, Wawrykiewicz, Wcisło, Zdrojewski, Biedroń, Scheuring-Wielgus, Śmiszek, Kobosko. 22 europosłów zagłosowało dzisiaj za Niemką Ursulą von der Leyen, która wprowadza nielegalnych imigrantów do Polski, EU ETS, pakiet klimatyczny, umowę z Mercosur. Szanowni Państwo, wiecie, dlaczego przegrywamy w Unii Europejskiej? Dlatego, że jest część Polski, która zawsze głosuje w Brukseli za Polską i jest część niestety tego Sejmu i europosłowie Platformy Obywatelskiej czy Lewicy, którzy głosują zawsze za Brukselą i Niemcami. Jak mamy wygrywać w Unii Europejskiej, jak nie mówimy polskim zdaniem, polskim głosem w Brukseli?
Panie pośle, pan chyba pomylił punkty i miejsce. Panie pośle.
Tak, pani marszałek? Wiem, że trochę wstyd być w Platformie Obywatelskiej.
Panie pośle, to nie było miejsce do wygłoszenia takiego oświadczenia. Oświadczenia są w zupełnie innym punkcie. To pytanie, panie ministrze, nie kwalifikujemy do <laughs> odpowiedzi. Zapraszam sekretarza stanu w Ministerstwie Cyfryzacji.